Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Jego wysokość nieogolone oblicze. Prezentuję Państwu kolejny odcinek mojego przekazu dnia. Proszę Państwa, taką zrobiłem analizę i no bo tak myślę, że przejrzałem tych 8 lat, które za nami. To jest chyba, no nie wiem, może już ostateczne rozliczenie, takie policzenie się z tym. Tak myślę, że posłuchajcie zresztą, bo co będę gadał, jak można posłuchać skończenie mojego pięknego głosu wokalnego.
Tup, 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 tup. Państwo jako łup, łup. A dziad wiedział, nie powiedział i rżnie głupa wodza kupa. Podzielili między siebie wszystko, co się dało i przez całe dwie kadencje grało i buczało, bo było co kraść, byle nie wpaść. Tup, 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 tup. Państwo jako łup, łup. A dziad wiedział, nie powiedział i rżnie głupa wodza kupa. Tu afera za aferą w ministerstwie zero, sprawa równie przegwizdana u pana Bielana, z szaf obydwu grup wypada trup. Tup, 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 tup. Państwo jako łup, łup. A dziad wiedział, nie powiedział i rżnie głupa wodza kupa. Dać marchewkę trzeba było, żeby zatkać ryło, kasą wypchać swoim gęby, by nie dostać w zęby. Taki styl rządzenia ma Jarosław K. Tup, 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 tup. Państwo jako łup, łup. A dziad wiedział, nie powiedział, trudna rada, kawał dziada.
Proszę Państwa, <clears throat> dzisiaj jest, orzeszty, <laughs> dzisiaj jest 6 czerwca już, z tego co pamiętam, to jest 51. rocznica meczu z Anglią na Stadionie Śląskim w Chorzowie. 2-0 było wtedy, pamiętam jak dziś. Lubański kontuzję wtedy załapał. Czwartek jest i imieniny dzisiaj obchodzą Norbert i Paulina, a także Aleksander, Artemiusz, Benignus, Dominika, Filip, Gerard, Gerarda, Kandyda, Klaudiusz, Laurenty, Marceli, Maria, Norberta, Sydonia, Wawrzyniec i Więcerat. Najlepszego wszystkim Państwu życzę. Nietypowe święta, o, króciutkie są. Dzień Slayera, Święto Wojsk Chemicznych, niech żyje. Dzień Języka Rosyjskiego i Dzień Jojo.
Efekt jojo, to ten dzień? Nie, nie wiem. No. Przysłowie, siej na świętego Norberta, będzie jęczmienia sterta. Norbert 4 niedziele po sobie ściele. Tak, cycat dnia. Cycat jest tym razem od Basi Bocian, nazwisko znane redakcji. Krzywo, co ja mówię krzywa? Uśmiech to jest taka krzywa, która wszystko prostuje. A gra półsłówek z kolei w Bąciku Kasi to tym razem dzisiaj od pani Sofii Adamek jest. No i taka krajoznawczo-geograficzna bardziej. Kraj na urwisku. No bardzo proszę. Do widzenia Państwu, moje uszanowanie, widzimy się jutro.